Hajsu.
No, nieprawda.
Tak.
Elo? Elo? No jeszcze teraz. Wy sobie siedzicie w ciepłym domeczku, a my musimy marznąć.
No nie musimy, bo chcemy.
Nie, bo chcemy. Chcemy marznąć.
Uwielbiamy, uwielbiamy marznąć.
Uwielbiamy marznąć. Dobra. Jesteśmy w bazie. Jesteśmy bezpieczni, cali, zdrowi. Ja jestem Darkiem. Co tam masz? Bo ja i tak to wytnę.
Popatrz. No popatrz.
Podsumowanie dzisiejszego dnia. Pytanie, czy jakbyście byli w piekle, to byście to nagrali? Ja niestety nie zdołałem tego nagrać. Przed chwilą widzieliśmy około czternastu ratowników. czternastu? No gdzieś.
Nie, ale dziesiątka była.
No.
No z dziesięciu...
Nie, ośmiu.
Nie, więcej było. Z dziesięciu na ratowników na pewno. E, gdzieś między Gówniakiem a Babią Górą. No, widzieliśmy ma w masakrycznym stanie dziewczynę. Pamiętajcie, bez specjalistycznego sprzętu ja już nie wychodzę nawet na Leskowiec. A wy?
Idziemy.
Idziemy.
Z górą nie ma żartu.
No wiesz, wiadomo.
Nie ma, nie ma żartów, nie ma żartów. Tragedia.
Wiesz, tu jest taka sielanka, gdzie...
Dzwoniłeś po ratowników, nie?
No ale ten chłopak też.
No.
Mi się po minucie zepsuł telefon.
<laughs> Jednym słowem, dzisiaj uratowaliśmy, uratowaliśmy dziewczynie życie.
Ty, ale nie wrzucaj tego tak, bo to potem wejdą, nie wiem.